A będziemy startować dokładnie z tej góry. Z samego szczytu. Dobra, ja już ubrany. Pablo się jeszcze ubiera i zaraz startujemy. Raz było w powietrzu i teraz trzeba znowu. Siema. O. Dobra, wczoraj wcale tak mocno nie pływiłem, ponieważ dzisiaj mnie czeka super sprawa. Ale mam fajne mieszkanko. Zaraz wam pokażę. Tutaj salon, kuchnia. Czekajcie, odwrócę kamerkę. Tutaj jeszcze jeden pokój. Łazienka, spoko. No i pokażę wam widoczek, jaki jest. Później wam coś więcej powiem o tym mieszkaniu. Bo to nie jest przypadek, że tu jestem. O, tam widać morze. Tam, tam, tam. <laughs> Tutaj basenik. Super miejscowa. Idę do Pabla na śniadanie i idę zrobić coś szalonego. <laughs> Dla niego to normalna sprawa. Dla mnie jeszcze nie, bo nigdy takiego czegoś nie robiłem. I w ogóle to, że jestem w tym mieszkaniu tutaj, że będę leciał, wczorajszy jacht, to wszystko dzięki właśnie niemu, pomógł mi to załatwić. No i oczywiście ja tym wszystkim ludziom tutaj robię reklamę.
Także wszędzie zostawię linki, żebyście widzieli. Może ktoś będzie chętny przyjechać. Ja jestem mega zadowolony. Co będzie później, to wam też powiem, ale wiem, że na pewno będę. Widzicie?
Zosia robi jajo.
Widzicie, jak się ustawiłem?
Jaja.
<laughs>
Jającznica na maśle.
A będziemy startować dokładnie z tej góry. Z samego szczytu. Tam ze szczytu startujemy, tak? Z tej góry?
Tak, 2, 3, 6, 5.
Tak. 2365 metrów. A na jaką wysokość się wzniesiemy?
A to zobaczymy, to zobaczymy.
To się okaże, nie? No.
Ale będziemy lądować na wysokości 0, to jest także to jest największa deniwelacja pomiędzy szczytem, miejscem startu, a lądowaniem na świecie.
No. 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 O, to jest bardzo ciekawe. Ciekawa przygoda mnie czeka. Dokładnie będziemy lecieć na paralotni. Nie ma co ukrywać. Nigdy wcześniej nie leciałem, także będzie super zabawa. Hello.
Çıkıyorum dedi abi. 5 dakika 6 istasyonu.
Dobra, dojechaliśmy do przystanku. Teraz kolejką tam, na samą górę. Na górę Olimpos. Turcy twierdzą, że ten Olimp, który co jest w Grecji, to nie jest właściwy, że to tutaj jest prawdziwy Olimp. Tutaj, tu, czekajcie, w tą stronę. <laughs> I że tutaj mieszkał Zeus i tutaj wszystko to się działo. <coughs> Kto ma rację? Nie mi się sprzeczać. Niech sobie każdy myśli to, co sobie myśli. Czekajcie, czekajcie, bo sobie o, tu jest kolejka. A tu jeszcze ekipa z nami idzie. A tu jest Pablo. Pablo na górze wytłumaczy dokładnie wam, jak wygląda skok.
Lot, lot.
Lot. Jak wygląda lot?
Ja nie wiem, co wszyscy mają z tym skakaniem.
Ja też nie wiem. <laughs> Ale mi to jakoś tak naturalnie idzie, że to jest... Ale dobra, to jest lot. <laughs> No. I na górze wam wytłumaczę wszystko, co jak.
Robi wrażenie, co nie?
Gondola na 80 ludzi, ale w tej chwili widzicie, jakie są.
No i patrzcie ten widok. O, widzicie tam serce, jakie jest zrobione? <laughs> Ło, jaka dolina. No dla ludzi z lękiem wysokości nieciekawe. O, widzicie, macie Zeusa. I tu dokładnie 2365 metrów. Co ona panikuje? Czy tam się nic nie dzieje? Ja myślałem, że ją to do góry wystrzeli albo coś. Ojej, no nie wierzę aż. Idę właśnie na taras widokowy i powiem wam, że na takiej wysokości to przeszedł, nie wiem ile to, dwa piętra szedłem do góry i taka zadyszka mnie złapała. Powietrze, o, widzicie? Tu nie można latać dronami. Powietrze jest tak ciężkie. O, teraz może zacznie trochę wiać. Bo jestem właśnie na takim tarasie. Ale to jest niesamowite. Robi wrażenie, co nie? Ciekawe, czy wy to będziecie widzieli tak samo jak ja. Tam już morze. Znaczy nie tam. <laughs> Tam. Fajnie, idę z drugiej strony jeszcze zobaczyć. Ale będzie przygoda. Serio, jak patrzę na to, jestem mega podekscytowany. Nie, że nie jestem przestraszony, bo się nie boję. Jakbym się potem nie poleciał. Taka jest prawda, także to jest po prostu podekscytowanie, bo to jest coś nowego dla mnie. Mój brat leciał ze spadochronem, ja na przykład nie leciałem. Ale kiedyś na pewno skoczę, tylko chcę skoczyć w Dubaju. To mi się marzy, tam nad tą wyspą Palmą. O. Dobra, bo bardzo wieje i tak będzie to słabo słychać wszystko.
Na bank nie wypnie.
Dobra, ja już ubrany. Pablo się jeszcze ubiera i zaraz startujemy.
Super.
Dokładnie.
Nastrojenie bojowe.
Tutaj jest pas startowy. Już nam tu rozkładają paralotnie.
Czekamy teraz, żeby powiało troszkę, wiatrek powiał, żeby rozłożyć sobie skrzydło, przygotować się do startu. A briefing powiem zrobić tak. Będziesz z przodu przy mnie, będziemy spięci razem i powiem 3, 2, 1 i biegniesz.
No. Mhm.
Nie wskakujesz na to, to nie żaden koń.
No.
Biegniesz, biegniesz, skrzydło nas uniesie.
Mhm.
Usiądziesz dopiero wtedy, jak ci powiem, żebyś sobie usiadł.
Mhm.
Wszystko.
Okej.
Gotowy?
Gotowy.
Raz, dwa, trzy, do przodu. Opa. Jak?
Wow.
Wszystko w porządku?
Tak, tak.
Czujesz, jak idziemy do góry?
Cały czas.
Popatrz na góry, jak to widać, nie?
No.
Perspektywa jak się zmieniła. Tak jak wiesz, to już z Nepalu wiesz, że jak tak rzuca góra-dół, to jest normalne.
No.
No i chłopaka nam zmuliło,
Strasznie.
ale opanował, nie ulało mu się.
Walczę z tym. Jeszcze.
Nie, spokojnie, już nie będzie, już strasznie nie będzie.
Ale fajnie, no. Wrażenia będą niezapomniane, na pewno.
Zobaczcie, tam widać Antalię. Za nami góra, z której startowaliśmy.
Powiedz coś.
Nie, walczę.
Jeszcze walczysz?
Walczę, no.
Moja wina, przedobrzyłem, chciałem go wysoko zabrać, a no nie pomyślałem, że może zrobić się niedobrze. Następnym razem jak polecimy, to po prostu polecimy na spokojnie.
No. Okej.
Jak samopoczucie?
Bardzo dobrze, szybko się uczę. Minuta i latam. <laughs>
A wczoraj tam byliśmy. Wstawaj na nogi.
Whoa, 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 whoa.
I do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
Right brake yours. Yep, perfect. I didn't see that kind of touch the ground before, yeah. I had around 10,000 experience here. No one touched ground like you.
Perfekt. <laughs> Raz było w powietrzu i teraz trzeba znowu. Super. Naprawdę każdemu polecam. Warto się było pożygać. <laughs> Nie, no dlatego się po prostu pożygałem, ponieważ Pablo trochę za wysoko wszedł, trochę zakręcił. No i ja też zrobiłem błąd, że wypiłem wcześniej lemoniadę, wypiłem kawę. No i po prostu podeszło, no. Ale ogólnie bardzo na plus. Pablo, dziękuję bardzo, że żyje. <laughs> Polecam wam naprawdę. Zostawię wam na dole kontakt. No i warto. O. Ale jeszcze cały czas czuję tutaj, <laughs> jak podeszło. Ale
Ja po prostu przedobrzyłem. No, chciałem, żeby chłop miał fajny lot, a sobie zapomniałem, że nie wszyscy mają takie żołądki jak ja.
że niestety. No właśnie. Nie, błędem była chyba lemoniada i kawa przedtem, no.
Ale całe szczęście mieliśmy zabezpieczenie z kartoniku, taki pojemniczek do żygania. Przynajmniej nie pożygałem po sobie. Tyle dobrze.
Eskiden buradaydı.
Ale świetne uczucie, naprawdę.
Gördüğünüz gibi ağaçlı bölge. Maalesef oraya da otel imarına başladı.
Teraz jeszcze na koniec dezynfekcja wszystkiego. Wiadomo, bakteria. Pablo pakuje jeszcze sprzęt. Pablo jedzie mnie odwieźć do chaty, ponieważ wszystko jeszcze jest tu. <laughs> Muszę sobie kupić Coca-Colę. Uspokoić się trochę, akurat filmiki poprzeglądam. Dzisiaj jest niedziela, filmik zobaczycie dokładnie w poniedziałek. Świetne przeżycie, normalnie cały czas jestem zachwycony. Będziecie mieli okazję, naprawdę nie ma się czego bać. Start jest... Nie wiem, ile start trwał.
No nie, no nas wyrwało po prostu z butów, no.
Było? Ale to mi się wydawało, że i tak było super. <laughs> A nie było?
Nie, no było super, tylko że start był szybki, normalnie to się biegnie powolutku i się wznosi, tak.
No. Aha, i po prostu unosi. A, no bo my tak zrobiliśmy parę kroków i było na dwóch. Ale i tak było spoko. Lądowanie? Idealne.
Zobaczycie.
Zobaczycie, wszystko zobaczycie. Teraz jadę się uspokoić, później może basen. I później, co mieliśmy później robić?
Na ruiny pojedziemy.
Aha, no. Jedziemy pozwiedzać po prostu. Jakaś plaża, ruiny. Najpierw muszę się uspokoić po prostu. Znaczy nie ja się uspokoić, tylko mój żołądek się musi uspokoić. O.
Na desce, a to wszystko moja wina, bo przedobrzyłem, no nie powinienem.
No. Trochę. No.
A on to jest też jego wina, bo kawy się nachlał i lemoniadę musiał wypić.
No nie, no to był mój błąd, przyznaję się. Jego błędem było, że chciał za dobrze. <laughs> Zamiast sobie po prostu lecieć.
Głupio wyglądał w tej maseczce.
Oj tam. Kazali ci, w pracy byłeś, kazali ci.
No, w pracy kazali.
No, dobra, stań może pod sklepem, teraz sobie tą kolę wezmę.
Nie tutaj, dalej, dalej, dalej.
Nie? Dole.
Albo tutaj, dobra.
Winogronka rosną. Jeszcze nie są dobre niestety, bo bym sobie z chęcią zjadł. A tam wyżej na drzewie figi. Ale też niestety jeszcze nie są. No, a my idziemy zjeść jakiś obiad, znaczy ja będę jadł. O, tutaj dalej winogronka. No, ja będę jadł obiad, bo Pablo ogólnie mało je. <laughs> A mówi za to, że ja jem bardzo dużo. Ja nie jem bardzo dużo. Ja jem 4 razy dziennie. Jak jestem w Tajlandii i trenuję 2 razy dziennie, to jem 5 razy dziennie. No ale po prostu mój organizm ma takie zapotrzebowanie na dostarczanie kalorii. Po prostu no muszę tyle dostarczyć. Tylko to nie jest tak, że ja też liczę i tak dalej. Nigdy się w to nie bawiłem. Ja po prostu sam czułem, ile potrzebuję i tak dalej. Czułem, jak później mój organizm reaguje, czy jestem słaby, czy nie, czy muszę coś zwiększyć.
I wszystko było fajnie. Dobra, mam nadzieję, że zjemy jakieś dobre tureckie jedzenie. A później Pablo powiedział, że ugotuje w domu. Że w jednym z moich odcinków słyszał, że mam ochotę na ziemniaki z koperkiem, mizerię, kotleta. No i właśnie dzisiaj to będzie. Będzie. <laughs> Dzisiaj to będzie na obiad. <laughs> I mnie to śmieszy poprawianie się. Ja nie wiem, co się ludzie przyczepiają. Każdy sobie gada, jak mu się podoba. To jest... Każdy ma swoje życie. Jezus Maria. W ogóle ktoś mówi, wieśniaki mówią bedę. A co on ma do ludzi ze wsi? Ludzie ze wsi są tacy sami jak inni ludzie. Każdy mówi, jak się chce. Chce. <laughs> No. Dobra, kończę to. Popatrzcie, jakie drzewo oliwek. Tylko czekajcie, czy są? O, tak, rosną. Oczywiście jeszcze nie dojrzałe, ale będą. Nigdy nie widziałem w sumie na własne, albo widziałem i nie pamiętam. Ale wydaje mi się, że chyba nie. Zakupy mamy? No, śmietana.
Śmietana. Za 9 lira.
Smetana. Będzie do mizerii. Pokażę wam jeszcze, jak tutaj w dzień wygląda ładnie ten basen, bo nie wiem, czy miałem okazję. O, teraz akurat jest hello. Akurat jest dużo dzieci. Naprawdę bardzo ładne miejsce. Przyjechaliśmy właśnie na fajną miejscówę. Stare, znaczy nie stare, dobra. Ruiny starego miasta. Za chwilę wam trochę o tym opowiem, tylko coś przeczytam. Chciałem wam to pokazać. Jak sobie ludzie tutaj na przykład na pikniki przyjeżdżają. Tutaj też jest plaża. No i ogólnie dzisiaj podobno jest bardzo dużo ludzi przez to właśnie, że jest niedziela. No. Dotarłem do teatru. No, ten jest dużo gorzej zachowany niż ten, w którym byłem w Pamukkale. Ale fajnie, bo myślę, że odpalę drona bez przypału i tu nikt mi nic nie powie.
Znowu prawie straciłem go. Straciłem zupełnie sygnał, bo chciałem za górą koło motorówek trochę nakręcić przy plaży. No i straciłem sygnał, coś się włączyło, jakieś ten, zapaliła się lampka, że dron został całkowicie, no że stracony sygnał. No. Ale na szczęście wszedłem na taki kamień, <laughs> znaczy nie kamień, no, na mury. Wszedłem i nagle zapaliła się z powrotem kamerka drona i się gdzieś nad lasem pojawił. Całe szczęście, a traciłem go już nad wodą. Już myślałem, że wpadnie. <laughs> No, przez ostatnie dni trochę za bardzo z nim ryzykuję. I to nie wiem, przez to, czy że się trochę lepiej nauczyłem latać, czy nie wiem co, ale muszę się trochę uspokoić z tym. Bo jak go stracę, to nie będzie fajnie. Nie będzie fajnie. No. Jedna reklama. Pamiętajcie, że jak jedziecie gdzieś na wakacje, mam kod zniżkowy na Airbnb, jest w opisie. Wy dostajecie zniżkę, jak się zalogujecie z mojego kodu. Ja coś mam darmowego do wykorzystania, jakieś pieniądze na nocleg. Dwie korzyści. Dziękuję. Idę szukać Pabla, bo gdzieś właśnie tu kręcił filmik na swój kanał. Nie wiem, gdzie on jest. A, jeszcze zaglądnę na plażę. Pokażę wam, jak plaża tu wygląda. No i znalazłem fajną miejscówkę. Ludzie sobie tu pikniki robią. Takie rodzinne miejsce. O, tutaj przed chwilą prawie straciłem drona, bo chciałem zejść nisko, żeby nakręcić te łódki i bym miał prawie dwa koła w plecy. Miejscówka klimatyczna, no trzeba przyznać. Ale wejście tutaj kosztowało 27 zł chyba, czy koło 30 jakoś tak. No, tutaj jest jak na wakacjach.
Właśnie gadałem przed chwilą z Polem, z Piotrkiem Poloprzywarskim. Jak nie jesteście na jego kanale, to zajrzyjcie. No i chłopak już na randce, bo też zaczął podróż i zawyża mi poziom, dlatego muszę nadrobić. <laughs> Tylko dojadę do Kapadocji. Zaczynamy. Bo teraz to, no, chociaż jak będę w Ölüdeniz. Zobaczymy. <laughs> Pozdrówki Polo. Idę właśnie do Pawla na obiad, do kolację. Ten, który wspominałem wcześniej. Tu mają być kotlety, ziemniaczki, mizeria. Trochę nam zeszło, także... O! <laughs> Było blisko. Ej, ale wczoraj na tym samym schodzie się przewróciłem. Ja nie wiem, jak to robię. No. Pablo stwierdził, że gotuje. Także świetnie. Bardzo mi to pasuje. Dawno nie jadłem takiego obiadu. Zaraz wam pokażę co i jak.
Zosia gotuje. <laughs>
Patrzcie, tu jedno, tu drugie.
No jakoś to, nie wiem, jaki profesjonal, ja nigdy tego nie robiłem, nie wiem, jak to się robi.
Profesjonalne podejście.
Czekaj, bo żeby brzucha mi nie było widać.
Dobrze ci idzie. Dobrze ci idzie. Wciągaj brzuch, wciągaj brzuch. <laughs> No, zaraz będą jeszcze kotleciki usmażone.
Nie, one będą się smażyć.
No, na jedno chodzi. <laughs> Koperek. Skąd ogarnąłeś?
Stary, była akcja koperek. Wiem, że sąsiad ma koperek.
Gdzie? Znalazłeś? O.
Poszedłem i...
I miał. <laughs> Idealnie. I patrzcie to. Mizeria. Ziemniaczki, kotlet dla was to nic, ale dla mnie...
Dla mnie w sumie też.
No dla ciebie to... <laughs> Ja takiego obiadu naprawdę dawno nie jadłem. Także dziękuję bardzo. Studio nagrań. Tu jedna kamerka.
Nie, to jest najważniejsze.
Druga.
To jest najważniejsze.
<laughs> Wiadomo. Dobra, kolacja zjedzona. Dziękuję bardzo. <laughs> Było bardzo smaczne. <laughs> A was chcę zaprosić na kanał, jak się będzie dokładnie nazywał?
Czy masz jaja?
Czy masz jaja? Na dole zostawię link oczywiście. Tam filmiki będą się pokazywały raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu.
Nie, nie, nie. Raz na 2 tygodnie.
Raz na 2 tygodnie, no, przepraszam. Raz na 2 tygodnie, raz na tydzień. Zobaczycie, jak wejdziecie dzisiaj, nie spodziewajcie się, że tam jest dużo. Tam jest po prostu pokazanie wam, o czym to będzie, opowiedzenie, przedstawienie się i tak dalej.
Przedstawienie się.
No i później raz w tygodniu, raz na dwa.
Też mi to jest masakra, co mi to zajęło, żeby to montować, to jest po prostu masakra.
Początki są ciężkie. Każdy wie, jak jest. Kto robi YouTube'a, wie, o co chodzi. Każdy miał początki ciężkie.
No, także zapraszam Was na kanał. Dodatkowo, tak jak wspominałem wcześniej, jeśli będziecie chcieli nurkowanie, na dole macie Instagrama. Jeśli ma...
Piszcie do mnie, bo powiem tak, jest taka sprawa, że jeśli oni sprzedają jakieś swoje produkty, ktoś, jakaś agencja zawsze zarabia na, to się nazywa komisja.
No, będziecie mieli zniżkę wtedy po prostu.
Mi to jest niepotrzebne. Ja po prostu daję wam w tej cenie, co oni mi dają.
Także będziecie mieli taniej.
Także, ale to musicie z polecenia mnie. Także ja muszę o tym wiedzieć, że wy chcecie nurkować, czy latać na paralotni, czy cokolwiek.
No. Dokładnie. A ja polecam wszystko, bo wszystko było fajne. Dobra, dziękuję bardzo. Do zobaczenia, trzymajcie się, zostawcie komentarz, like.
Peace.
Nara. <laughs>